Czołem widzowie, z tej strony Kapitan Wróbel, a to jest War Thunder. W dzisiejszym odcinku zademonstruję Wam pojazd S U trzydzieści siedem. Jest to lekkie, samobieżne działo przeciwlotnicze kalibru trzydzieści siedem milimetrów konstrukcji radzieckiej. Były one używane podczas drugiej wojny światowej, co pod względem historycznym, już Wam mówię. Po wybuchu wojny niemiecko-radzieckiej dowództwo Armii Czerwonej doszło do wniosku, że jednostki pancerne i zmotoryzowane nie mają odpowiedniej osłony przeciwlotniczej. Postanowiono opracować lekkie działo samobieżne, wykorzystując armatę automatyczną sześćdziesiąt jeden K kaliber trzydzieści siedem milimetrów na lekko opancerzonym podwoziu gąsienicowym. No niestety to bardzo odczujemy, potem Wam pokażę. Po yy, wypróbowaniu całej gamy podwozi, zarówno gąsienicowych, jak i kołowych, za za najodpowiedniejsze uznano podwozie działa samobieżnego S U siedemdziesiąt sześć, czyli podwozie niszczycieli czołgów radzieckich z odkrytym przedziałem bojowym. Niestety to też jest, odczujemy w trakcie bitwy. Produkcja seryjna działa rozpoczęła się w marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Do końca wojny dostarczono do jednostek tylko siedemdziesiąt sztuk. Produkcję kontynuowano do tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku. W sumie wyprodukowano około trzystu pojazdów tego typu. Według etapu, etapów działa S U trzydzieści siedem miały znajdować się na wyposażeniu dywizji zmechanizowanych osiem dział i pancernych cztery działa, a także na szczeblu armii zmechanizowanej dwadzieścia cztery działa. Jednak pierwsze egzemplarze S U trzydzieści siedem dotarły do jednostek zbyt późno, by wziąć udział w działaniach bojowych. Zostały za, zaprezentowane podczas defilady z okazji zwycięstwa na Placu Czerwonym w Moskwie w czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. S U trzydzieści siedem został wycofany ze służby w pierwszej linii w połowie lat pięćdziesiątych dwudziestego wieku. Niestety działo jest średnie, bym powiedział, bo to jest kaliber trzydzieści siedem milimetrów, ale przechodząc do meritum, jak już wspomniałem wcześniej, jest to podwozie gąsienicowe, które jest bardzo słabo opancerzone. E, Jak sami widzicie, piętnaście, trzydzieści siedem, sześć milimetrów to jest, szczerze mówiąc, śmiech na sali. piętnaście, no z tyłu to jest osiem, to przechodzi jak w papier. Zobaczmy wnętrze. Załoga się składa z sześciu osób. Jest to kierowca, celowniczy, ładowniczy, dowódca, operator K M U. Zobaczmy, jak będą przychodzić pociski na przykładowym czołgu, żeby Wam to zademonstrować. Weźmy Niemcy.
Oj nie, to... No jak sami widzicie, to już są tutaj tiery takie jak Tygrys, Tygrys dwa, Pantera G, Pantera F. Eee, no weźmy pierwszą lepszą, czyli <laughs> Panterę. Kaliber, zwykły kaliber, nie będziemy szaleć. Odległość pięćset metrów i teraz zobaczmy, co się stanie. Zobaczcie. Wchodzi jak w masło. Kierowca, uszkodzenie paliw, zbiornik, chyba amunicję, że dobrze widziałem? Nie, zbiornik z paliwem, czyli będziemy się palić, to jest na sto procent. No a teraz zobaczymy cienką osłonę załogi wieżyczki. No chodzi od tyłu. Zobaczmy tu. Jak sami widzicie, no po prostu jadka przejdzie, to już jesteście w to już jest koniec gry. Kończy się grę i to natychmiast. Zobaczmy tu. W ogóle ten pojazd nie ma żadnych, e, nie ma żad-, żadnych punktów, gdzie by pocisk mógł zrykoszetować, ale no nie widać. Zobaczcie, wystarczy, że nawet jak będziecie na górce, nie daj Boże, to zobaczcie, co się stanie. Przejdzie przez kierowcę i jeszcze, że uszkodzi wam silnik, zbiorniki paliwa i dowódcę. Dobrze mówię? Tak, zbiorniki paliwa, chłodnica, silnik. No a jak trafi dobrze, czyli tu po tej stronie, no to macie eksplozję amunicji. No cóż, no to tyle gadania. Teraz przejdźmy do zręcznościowe bitwy pancerne. O Boże, postaram się to wszystko ogarnąć w ciągu dwudziestu pięciu minut, jak się uda. Mapa dominacja Synaj. Mamy trzy punkty do zdobycia. Ja niestety nie będę tym czołgiem zbytnio się angażował w walkę z czołgami, bo po prostu nie warto. No zobaczmy, którą... Aha, tą amunicję. A i przede wszystkim mamy e, amunicję U O sto sześćdziesiąt siedem. Jest to pocisk burząco-odłamkowy, zapalający smugowy. Czyli nie dość, że ma mocne uderzenie, podpala. Możliwość jest podpalenia przeciwnika, czyli z, przeważnie z samolotu. I jeszcze smugowy, żebyście mogli robić korektę wystrzeliwanych pocisków, jeżeli śledzicie pojazd i jest w ruchu. No to sprawdźmy, dwadzieścia pięć minut. No to jedziemy.
Okej. Może się bardziej wycofam. No jak widzicie, a właśnie zapomniałem wam pokazać modyfikację, to pokażę przy mm, przeskoku do następnej rundy. Pojadę tam na bardziej otwartą przestrzeń. Oj, chyba jednak nie. Wycofam się trochę, żeby mieć większe pole manewru. No i czekamy, szanowni państwo. Czekamy. W międzyczasie z ogłoszeń P O widzę, przepraszam, koledzy z przeciwnej drużyny zajmują strefę B. Widzę, że jest jeden czołg. Nasi nas zajmują strefę A. Z ogłoszeń parafialnych, przepraszam, że mnie nie było tak długo, ale po prostu odblokowywałem dalsze pojazdy, więc chciałem, żeby skończyć, chciałem skończyć te drzewko Związku Radzieckiego, ale niestety mi się to nie udało, więc będziemy walczyć dalej. Ale spokojnie, odcinki wrócą. A, chciałbym pozdrowić pana Pomarańcze. Gorąco, który śledzi moje filmiki. Zobaczmy. No na razie, jak widzicie, nic się nie dzieje. Uuu, dostaliśmy. Skąd? Z tyłu. Uuu, la, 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 la. M cztery Sherman. No to nie za ciekawie. Nie za ciekawie, ale jak już tak kolega prosi do tańca, to zatańczmy z nim. Może coś się uda. Coś się uda tutaj wystrzelić. A nie, niestety, ja jestem na szczęście schowany za górką. Eee, nie, nie będę tam na górkę wjeżdżał. Ale przydałaby się tutaj pomoc kolegów. Nie pamiętam. Jak widzicie, już dostał kierowca, nie, przepraszam, dowódca, dowódca, ładowniczy i strzelec. Uuu, to jestem na jeden strzał, szczerze mówiąc. Na jeden. O matko. Dobra, to zatańczmy z panem sobie. O! Trafiliśmy. Proszę bardzo. Kolejne trafienie. Uuu.
Ale gdzie, skąd? O, asystę mamy. Nieźle. To się teraz wycofajmy, schowajmy, bo coś czuję, że tu nie tylko tempo. Uuu, nie, nie, nie. Nie, panowie, nie, dziękuję. Ja jadę się chować. A, spróbujemy z samolocikiem. Trochę sobie polatać, zrobić zwiadu. Gdzie, co, jak. Uuu, szanowni państwo, demonstruję państwu Mustang. Jeden z lepszych samolotów drugiej wojny światowej. Pod koniec był produkowany, co z tego pamiętam. Pomóżmy tutaj. Czołg ciężki. No nie wiem, czy coś zdziałam, ale postaram się. O, trafienie. Wow, zapomniałem, że mam zoom. Sprawdźmy, czy go trochę drasnę pod względem silnika. U la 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 la, ale oberwałem. Uuu. Uuu, niestety nie utrzymałem się zbytnio długo. No to jeszcze jedną rundkę. Ja się tutaj schowam. No to... Oj, to nie wiem, co to jest za maszyna. Czołg wsparcia piechoty. Oj. Sprawdźmy. A, gąsienica poszła. Ładnie. Ale widzę, że nie do końca. No, mam jeszcze piętnaście sekund. Czy coś zdziałam? No nie bardzo. Zaatakujmy ten trzydzieści cztery. Uuu. Nie udało się. Trochę latania jest. Eee, naprawmy. Czy ktoś tutaj potrzebuje pomocy w naprawieniu? Wow, wow, już do mnie strzelam, ale kto tu potrzebuje naprawy? No dobrze. O, jakiś bóg, niestety gra się zbugowała.
Czy coś lata? O matko, coś tutaj leci, a ja nie widzę. O, kolega się rozbił. Jadę mu tam pomóc. Albo nie, bo niestety będę na widelcu. Ale polatajmy sobie dzisiaj. Trochę latania będzie. No to pomóżmy koledze. Czy to jest Messerschmitt? Tak, Messerschmitt. Oj, działa mi się zażyły. Nie, brak pocisków i broń się zacięła. No, ale wygrywamy tą bitwę. No, dawaj, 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 dawaj. O, udało się. Teraz możemy zaatakować choćby nawet niszczyciela czołgów. I ma otwartą. O, udało się mu wyeliminować załogę, prawie że. No nic, więcej latania dzisiaj chyba będzie. Wygraliśmy. Nieźle, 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 nieźle. Trzynaste miejsce w drużynie. Nie było się co popisać, ale dużo latania dzisiaj było. Więc jak sami widzicie, same wsparcie lotnicze jak dużo robi. Oj, odblokowaliśmy i udało mi się B M P jeden. Już się nie mogę doczekać tego pojazdu. No, zobaczmy. No jak widzicie, no, pojazd nie jest zbytnio e, odblokowany. Będę musiał odblokować zestaw naprawczy. Gaśnicę mam. Chciałbym też potem odblokować te pociski i mechanizm elewacji działa, bo to jest... Jeżeli przede wszystkim macie pojazdy przeciwlotnicze, pierwsze co, zestaw naprawczy, gaśnicę odblokujcie, napęd wieży, kalibracja działa, mechanizm elewacji, potem wszystkie rodzaje typu amunicji, na końcu odblokowujecie resztę. Bo to w tej, w tych pojazdach liczy się jak najszybsze obracanie wieżyczki i kalibracja działa. No cóż, zobaczmy jak się spisze pojazd w następnej rundzie. Udało mi się na następny pojazd odblokować na szczęście, więc zobaczycie go w następnym odcinku. I tak jak już zapowiadałem, od tego pojazdu będę już grał na realistycznych bitwach pancernych. Więc trzymajcie kciuki.
O, dzisiaj dość, dosyć szybko się loguje. Też będę chciał w przyszłości zrobić streama, ale na żywo. Będę chciał zrobić streama na żywo, ale nie będzie to z tej gry. Będzie to kompletnie z innej gry, z innej bajki. E, bitwy zręcznościowe, podbój, opuszczona fabryka. No to lecimy. Tu się za bardzo nie będę wychylał, bo jak widzicie jest e, jeden punkt, a i to będzie sieczka. E, ojej, ja się schowam gdzieś tutaj za tymi. O, z tamtej strony mogą mnie wyhaczyć. Tu się schowam i poczekamy. Na szczęście słońce mamy za plecami. Opsa. I więc jeżeli wróg będzie na nas szarżował, będzie miał słońce w oczach, że się tak wyrażę. Nie będzie nas widział. Widzę, że kolega tam jedzie na prawe skrzydło. No, dwa, cztery, sześć pojazdów pojechało na atakować punkt A. osiem, przepraszam. Cztery pojazdy chcą oflankować z lewej strony i też będą atakować z prawej, więc no, zapowiada się ciekawy pojedynek. Zobaczmy, no trochę poczekamy. Oj, widzę, że już ktoś tam atakuje kolegów. Dobrze, że jestem schowany za, tym, za tymi rurami. Mm, o matko. Poczekajmy, poczekajmy. O. Przepraszam, problemy techniczne z mikrofonem. Mam nadzieję, że teraz będzie mnie słychać normalnie. Eee, oj, jak widzicie, przeciwnik ma przewagę w zniszczonych pojazdach i dominuje na punkcie A. Z tamtej strony będą nadjeżdżać. Uuu, i to jeszcze Pantera. To mnie kiepsko wrzuciło. Zobaczmy. Emil, N cztery, P Z. Uuu, Pantera. No, Tygrys. Niby nieźle, ale i tak mogłem trafić lepiej. No dalej, chłopaki. Niestety e, problem... O, jest. Rozbił się. Że ja tego nie zauważyłem? U, to ślepy jestem.
Zobaczmy, czy coś tutaj jest na niebie. Nie, no na mapie nic nie pokazuje. Na mapie nic, mapa nam nic nie pokazuje, wprost przeciwnie, oni przejmują. No, pokaż się. No, kurczę. Mam nadzieję, że system y, będzie zaraz losował. O, i proszę Państwa, mamy pierwszego klienta. Dwa, uuu, dwa myśliwce, będzie ciekawie. Zobaczmy, skąd nadlecą. jeden, zero, czyli z tamtej strony będą nadlatywać. U, kolega jest sam. Jak widzicie, niestety cztery, pięć, sześć pocisków. Jak mogłem spróbować? Leci na mnie. U, jest jeden zniszczony. O, leci na mnie. A, schował się. I teraz moja szansa, żeby go dopaść. Jest! Dwa samoloty zniszczone, ale będzie go to boleć przy lądowaniu. I leci na sam dół. Proszę Państwa, zobaczmy to w przybliżeniu. Może mi się... O! I uciąłem mu jeszcze ogon. Czy skrzydełko się uda? Udało się jeszcze skrzydełko uciąć na dobicie. <laughs> Ale to jest straszne. Jeden myśliwiec. Dobra, wystrzelajmy cały magazynek. Oj, będą dwa myśliwce, więc czyli będą lecieć prosto na mnie zapewne. Skąd? Chyba z tej strony, z tyłu. Uuu. Kolega tutaj będzie pierwszy. Jeżeli wciśniecie X, zobaczcie, nakierowuję i mogę przeskakiwać. I to jest fajne. Tak, dwóch się z... No, kolega z kolegą zniszczyli się nawzajem. Trzymamy. Jak dziewiątka. No, zobaczmy. A, jednak leci, leci, będzie blisko. No, chodź, chodź, jeden na jednego, co ty na to? Jak widzicie, no, obrót wieży jest tutaj decydujący. Za daleko. Niestety by musiał podlecieć co najmniej na kilometr. No i właśnie kolega leci w moją stronę. Czy mi się uda to z-, go zniszczyć? O, kolega trafił.
No na dobicie, no dawać. Odpuszczę już sobie, bo z tyłu już mamy ogon. A nawet dwa. O, mas, matko boska, co tu się dzisiaj dzieje? Wyprzedaż w supermarkecie. No nie, nie, nie. Jest trafienie krytyczne, podpalił się. Hu, hu, hu. Czy on nawraca? Czy mi się zdaje? Ło, kolega, ach, ja, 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 ja. No, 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 no. Obudź się, błagam, obudź się. O, nie, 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 nie. Ach. No to tym razem się udało. Z której strony? Z tyłu. Jasny pierun. Zobaczmy, co tu się uda. Weźmy tego pana. No, jeszcze trochę, jeszcze trochę. Możemy spróbować go ustrzelić. Trafienie krytyczne. Radar. Jest! Kolejny samolot zniszczony. Ło, pany, nie, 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 dziękuję. A nie, niestety przegrywamy. A kolega pewnie będzie chciał mnie gdzieś tutaj dopaść. A zdziewka mi się to nie uśmiecha. Wow, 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 wycofuj, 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 wycofuj. Dobra, świetnie. No i papa. O, o matko, tygrys. Co tu jeszcze? Tygrys. Jedynka i to jeszcze, no, no weźcie mnie, wykończcie już. No, dziękuję. Uff. No nie było szans, żeby wygrać. Ale, o, ponowne odrodzenie. No, zobaczmy, może mi się coś uda ustrzelić. <laughs> Wiecie co, pojadę na tego tygrysa. Powiem wam.
O, nie, sorry, już, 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 już. Misja nieudana, ale już mi się trochę udało. No, jak widzicie, no troszkę więcej czasu bym musiał mieć. Ale no proszę Państwa, co ja widzę? Drugie miejsce w drużynie. Nieźle, nieźle, nieźle. I odznaka... A, przepraszam, zapomniałem dodać, mam piętnaście dni konta premium, bo wygrałem losowanie. E, twardy jak skała. Przyjął kilka trafień, pozostając, pozostając przy życiu. czterysta pięćdziesiąt punktów lwów, fajnie. Odblokowałem też naprawdę. Problem w tym jest, że no niestety, ale e, w tym pojeździe jest kiepski, kiepski pancerz. Więc było trochę latania, trochę zestrzeliwania. No to co, moi drodzy, na dzisiaj kończymy. Pokazałem to, co wam chciałem pokazać. Mam nadzieję, że się dobrze bawiliście i do zobaczenia. Czołem!